Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału B dwadzieścia cztery Life. W tej chwili znajduję się w swoim tiny house, który jak widzicie jeszcze nie jest skończony. Dzisiaj zamierzam robić mm, barierkę tutaj, ale to nie będzie, słuchajcie, odcinek o budowie barierki w tiny house'ie, tylko to będzie odcinek o tym, co możemy zrobić, aby zacząć zarabiać pieniądze. Jednym z takich pomysłów, który chciałem Wam przedstawić, jest wejście we współpracę ze mną. Słuchajcie, moi drodzy, bez noża. E, wejście we współpracę ze mną. Co mam na myśli mówiąc we współpracę? Ponieważ zaczynam niedługo projekt pod tytułem, nie wiem czy pamiętacie, Perła Kaszub. W związku z powyższym, jeśli ktoś z Was chciałby zainwestować pieniądze i je pomnożyć, zaraz Wam powiem, ile na tym można zarobić, to niech się ze mną skontaktuje. Dlaczego? Bo ja w tej chwili te apartamenty będę chciał sprzedawać w dużo niższej cenie, a jak już się skończę zremontować, to one będą znacznie e, droższe. I Wy możecie zarobić, słuchajcie, na, na różnicy między ceną teraz, a jaka będzie za rok czasu. Przewiduję rok czasu, gdyż uważam, że to w dwanaście miesięcy jestem w stanie zrobić. Znaczy, nie ja fizycznie, ale ja tym będę kierował, zarządzał. Więc są to apartamenty, słuchajcie, na marginesie tylko powiem dwadzieścia osiem i pół metra dokładnie, które proponuję Wam nabyć za kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy. I teraz to są budynki, które trzeba zmodernizować, trzeba wyremontować i tak dalej. Więc w tym momencie, jeśli przyłoży, założymy, że to jest sto pięćdziesiąt tysięcy, podzielić na dwadzieścia osiem i pół metra, to wychodzi około pięć tysięcy z hakiem, dokładnie nie pamiętam. Ale jak skończymy ten remont tego, tego całego budynku, tych budynków w, w tym Kaszubskim Parku Krajobrazowym nad jeziorem, to Wy będziecie mieli apartamenty, które nie kosztują już sto pięćdziesiąt, tylko kosztują dwieście pięćdziesiąt tysięcy. I skąd takie moje założenie i skąd takie obliczenia? Ponieważ jak sobie sami sprawdzicie, a najlepiej to zrobić samemu, żeby się przekonać do tego, że to, co mówię, jest prawdą, że w momencie, kiedy zakupujecie metr kwadratowy za pięć tysięcy, to jak znajdziecie mi w takiej cenie apartamenty, które są gotowe już, czyli w stanie deweloperskim, słuchajcie, z klimatyzacją, w ogóle wszystko, wiecie, elegancko, nad jeziorem, to dajcie mi znać, to ja sam kupię takie apartamenty, ok? Ale chodzi mi o to, żebyście wiedzieli, że te apartamenty za rok czasu będą warte dziewięć tysięcy na metr kwadratowy. Strzelam. Znaczy ja zakładam, rzeczy ja wiem, że nie zakładam. Ja wiem, że będę je sprzedawał za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Obliczyłem to analizując rynek, rynki tak na, w zasadzie w województwie pomorskim oraz lokalizację, która jest spójna z tym, co ja Wam chcę przedstawić. Czyli Perła Kaszub, Kaszubski Park Krajobrazowy, nad jeziorem, w pięknym lesie, e, no, otoczenie naprawdę jest spokojne i tak dalej. Jezioro, w sumie dwa jeziora, słuchajcie, bo jest Potęgowskie jezioro i Czarne, jest taki przesmyk, gdzie właśnie jest ta plaża, która będzie też Waszą plażą. I więc takie apartamenty Wam proponuję za sto pięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście kupujecie je nie ode mnie, od Kamila, tylko kupujecie od spółki, która powstanie, myślę, w następnym tygodniu. I zachęcam Was do tego. Jak mnie znacie już z kanałów, słuchajcie, moi drodzy, to wiecie na pewno, Że to, co robię, albo to, co zarabiam, albo tym, czym się zajmuję, to jest to de facto, że ja wszystkie projekty, założenia, wszystkie cele, które sobie wyznaczę, słuchajcie, niezależnie od tego, co by to nie było, są realizowane. Dlatego, dlaczego o tym mówię i dlaczego wam się z tym wam, z wami dzielę? Bo chciałbym, żebyście też, niektórzy z was się ze mną skontaktowali odnośnie działek leśnych, żeby zarobić pieniądze, odnośnie innych inwestycji, to jest spoko, nie? Tylko e, ja zakładam, że nie wszyscy, nawet którzy się odezwali albo którzy chcą, mają na tyle odwagi i na tyle chcą zaryzykować, aby w takie projekty wejść. Więc ten projekt nie jest dla wszystkich. Przepraszam, przypiję sobie tylko wodę. Więc moi drodzy, <clears throat> przepraszam, więc moi drodzy, ja będę robił i będę Wam trochę opowiadał o tej Perle Kaszub, a w międzyczasie też postaram się chyba odpowiedzieć na pytania, jak, jakie znajdę odnośnie działek leśnych, bo miałem pytania, które do mnie dotarły na Messengera e, odnośnie działek leśnych i odnośnie self-storage'a. To też jest ciekawy temat. Słuchajcie, do tej pory prowadzę self-storage, do tej pory mam działki leśne, ale mogę Wam powiedzieć teraz, co zrobiłem ostatnio. Na Mazurach, gdzie mam działkę o powierzchni czterdzieści trzy ary, czyli cztery tysiące trzysta metrów, ogłosiłem, że sprzedaję udział w tym gruncie czterdzieści trzy ary. Dosłownie dziesięć arów. I wyliczyłem sobie, że cena metra kwadratowego działki leśnej dziesięcioarowej to jest dwadzieścia pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Mnożymy to przez dziesięć arów, to wychodzi nam dwadzieścia pięć tysięcy pięćset. Więc ja e, muszę Wam powiedzieć, że to jest dobry tip. Czyli jak, ma, jak mamy działkę leśną, który, którą wiemy, że nie możemy podzielić na mniejsze niż trzydziestoarowe, bo to wynika z ustawy, tak samo jak rolne, to można zakupić, słuchajcie, udział, wskazany udział w gruncie kupujemy za znacznie wyższą cenę, czyli jak ja bym, powiem tak, jak ja tą działkę mógłbym sprzedać za osiemdziesiąt tysięcy, to dzieląc ją na cztery, wyciągnę z tego ponad stówkę. Więc myślę, że to jest też dobry tip dla Was. I później co dalej? Jeśli już kupią ci wszyscy właściciele tą działkę, to możemy wyjść z takim pomysłem, aby znieść współwłasność. Nie robiłem te, tego jeszcze w, w swoim życiu, ale znam osoby i z nimi rozmawiałem, które to robiły i jest to możliwe w dwojaki sposób z tego, co się dowiedziałem. Jedne to jest za pomocą kodeksu cywilnego, który tam to wszystko normuje i o tym mówi, a drugi to jest sądownie. Tak? Ta, ta, ten drugi sposób sądownie jest, wydaje mi się, troszeczkę bardziej problematyczny, ale też jest możliwy. Więc wówczas, kiedy już mamy czterech udziałowców tej mojej działki, to ja im mówię, słuchajcie, no, no to teraz czas na to, żebyśmy znieśli współwłasność i zróbmy to. I jak dużo tego nie, o tym nie wyczytacie sobie, słuchajcie, w internecie, tak jak o działkach leśnych też dużo nie szukałem, jak zaczynałem w ogóle tą całą historię, o tyle myślę, że niektórzy z Was są skłonni i na tyle pewni i odważni, że mogą być zainteresowani właśnie Taką, takim sposobem sprzedaży nieruchomości w udziałach. Piotr na pewno, nie powiem nazwiska, ale, ale z Gdyni. Pozdrawiam Cię, Piotr. Pozdrawiam też Adriana, do którego się nie mogę dodzwonić, bo akurat nie wiem, coś miałem do niego temat odnośnie konstrukcji, bo jest projektantem w ogóle i tam oblicza wszystkie takie inne rzeczy, to na pewno się odezwę. Więc ja wracam i będę czasami do Was coś mówił. Jak Wam się spodoba, to słuchajcie, a jeśli nie, to Wam później powiem gdzieś tam w opisie, w której minucie będę mówił o czymś. Jeśli, jeśli będę mówił o działkach leśnych, to powiem, że od dwunastej minuty jest o działkach leśnych, a jeśli będzie o działkach pod self-storage, to powiem Wam, że to jest w tej minucie. Słuchajcie, a teraz tak, ten Tiny House to też jest bardzo ciekawa historia, bo to jest domek, który sobie wymyśliłem półtora roku temu i powiedziałem sobie, no kurde, chciałbym mieć ten Tiny House'a, chciałbym mieć Tiny House'a i potem mówię, nie ma ich dużo w Polsce, to może go sprzedam z zyskiem. I pewnie na nim bym zarobił jeszcze z pół roku temu, nawet teraz jakieś trzydzieści czterdzieści tysięcy, ale zostawiam go sobie, dlatego że chciałbym go wynajmować na swojej działce leśnej i na nim zarabiać. Ile mogę zarabiać? Słuchajcie, przejdę do meritum od razu, żeby było prościej. Według moich obliczeń, według wszystkich danych, które posiadam, na takim domku, jeśli będę go wynajmował x dni w roku, czyli oczywiście bierzemy pod uwagę od maja do końca nawet września, mogę wygenerować zysk na poziomie zysk, czyli po wszystkich kosztach, które trzeba dać na, wiecie, na dojazdy, czyszczenie, sprzątanie, sprzątaczki i tak dalej, około dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy. Ale biorę pod uwagę, że moje obliczenia mogą być błędne i wezmę sobie, myślę, przyjąłem dwadzieścia tysięcy. Więc ja, wynajmując ten domek, rok rocznie mogę mieć minimum dwadzieścia tysięcy i jak nie, na niego wydałem same materiały, więc z robocizną pewnych osób, które mi pomagały, sto tysięcy, to ten domek mi się zwróci w najdłuższym okresie, jaki możemy wziąć pod, pod, pod uwagę, w pięć lat. Ja zakładam, że mi się zwróci w trzy tak naprawdę, bo do tego domku będę budował też saunę mobilną, e, banię e, i jeszcze pewnie jakiś tarasik zbuduję, więc to wszystko będzie podnosiło cenę i standard, komfort wypoczynku. I zachęcam Was do tego, żebyście też tak myśleli, nie? Żebyście, jeśli mamy pomysł na coś, tak jak ja miałem, że sobie zbuduję dom, to ja sobie wtedy przemyślałem wszystko i teraz to już będzie mój mały taki biznesik, na którym będę sobie zarabiał. Chciałbym, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, mieć kilka takich różnych, różnych, wiecie dlaczego różnych? Bo wychodzę z założenia, że jeśli masz trzy, cztery, pięć różnych yy, przychodów, najlepiej pasywnych albo w połowie pasywnych, to wtedy co by się nie, nie działo na rynku, albo czy cokolwiek by się nie działo w ogóle w naszym życiu, to zawsze na czymś zarabiamy. Nie? Jestem daleki od tego, aby inwestować tylko w jeden biznes, chociaż wiem doskonale, że ci, którzy się skupiają na jednym biznesie, osiągają znacznie większe wyniki szybciej i więcej zarabiają niż ci, którzy, tak jak ja, łapią się pięć srok, jak to niektórzy mówią, za ogon. Dlaczego?
No kurczę, nie wiem, dlatego, bo ja chyba to lubię. Lubię, lubię robić wiele projektów i o ile teraz mam trochę mniej czasu, bo zbyt dużo wziąłem sobie projektów na głowę, o teraz jeśli wchodzę w tą Perłę Kaszub, to niestety pozostałe projekty są z boku. Dlaczego? Bo Perła Kaszub to jest jeden z największych projektów, nie, największy projekt, słuchajcie, który będę realizował w swoim życiu. To jest projekt, na którym zarobię też fajne pieniądze, ale o tym Wam powiem pewnie w kolejnych odcinkach w przyszłości i dlatego wam, Was też zachęcam do tego, bo jeśli możecie nabyć apartament za sto pięćdziesiąt tysięcy i sprzedać go potem za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to nawet jeśli byśmy się przy, jeśli byśmy nawet przy, założyli, że rynek się załamie, to i tak zarobicie na tym minimum pięćdziesiąt tysięcy, a pięćdziesiąt tysięcy w stosunku do ceny sto pięćdziesiąt tysięcy to jest jakieś trzydzieści trzy procent. Który bank albo jaka inwestycja da Wam trzydzieści trzy procent zwrotu zainwestowanych pieniędzy? Nie wiem. A jak zarobicie stówę, to jeszcze, to jeszcze lepiej, słuchajcie, moi drodzy. Więc przemyślcie sobie tą sprawę. I oczywiście dla tych zainteresowanych wyłożę kartę na stół, powiem Wam, jak to wygląda, jakie są terminy, jaki mamy pomysł na to wszystko, co jeszcze zbudujemy i na czym będzie się opierał ten cały biznes. Słuchajcie, idę liczyć. Tam kolega akurat coś robi. Dobra. Więc ja sobie biorę miarkę, jedną albo drugą. Tu, zapalaj tu. I tu mam, słuchajcie, właśnie, i co ja mam tutaj zrobić teraz? Aha, miałem gumoleum, gumoleum czy linoleum mm, wyciąć i to właśnie teraz też uczynię. Może zrobię na chwilę pauzę, słuchajcie. Zrobię pauzę, gdyż zaraz do Was wrócę. Pokażę Wam teraz, co wymyśliłem, jeśli chodzi o barierkę. Wyciąłem, tak jak widzicie, tutaj kawałek tej beleczki, moi drodzy. I jak ja sobie to wszystko zaplanowałem, zaraz Wam powiem. Zaraz Wam powiem, od co. Tak chciałbym to zrobić. Tu jest mniej sęków, to zrobimy tak. Patrzcie. To jest tak. Tu jest tak. Tu mamy na pewno jeszcze. Aha. Okej. Okay. Bardziej, kurczę, tak. Okej. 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 Więc to, moi drodzy, będzie taka barierka dla dzieci, żeby nie spadły. Nie wiem, czy mi widać, czy mi nie widać. Skręcę to wszystko teraz do ściany, do desek i tutaj to wszystko też skręcę. I następnie wytnę sobie tutaj z tego takie coś.
Wiecie co, to nie będzie prostopadle czy równolegle do schodów, bo jednak ten skos nas troszeczkę ogranicza. Więc wymyślimy sobie, że ta barierka będzie z lekkim skosem, żeby ta, te wejście było tu gdzieś trochę wyżej. Więc tutaj będę zaraz wycinał, słuchajcie, tą właśnie część. No bo zaraz będzie drugie ujęcie. Ok. Moi drodzy, skończyłem właśnie. Jak widać, może jestem trochę brudny, jeśli chodzi o wióry, ale to nic. Więc zrobiłem taką barierkę, zobaczcie. Tu, czyli nie robiłem jej tutaj wcześniej specjalnie, bo tutaj myślę, że jak ktoś spadnie, to chyba nic się nie stanie. Tutaj dla osób, dla dzieci też głównie, jak ktoś będzie chciał, słuchajcie, nie wiem, czy mnie widać, ale chyba widać. A może nie widać. Więc tu jakby ktoś chciał, ja zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A nie, było widać, ok. Więc ja to zrobiłem w dwie godziny. Barierka przymocowałem do schodów, nawierciłem, skręciłem tam do tej belki, wyciąłem sobie wnętrze, przy, przykręciłem tam. No według mnie jest spoko, jak komuś się nie podoba, trudno, mi się podoba. E, a za chwilę, moi drodzy, jeszcze chciałbym wam pokazać tą perłę, bo chciałbym wrócić do tej perły Kaszub, więc ta perła Kaszub, słuchajcie, to jest coś podobnego jak narusa kropka p l. Narusa kropka p l to jest taki obiekt, który został wybudowany przez Klub Przedsiębiorczości i ten obiekt właśnie, słuchajcie, ma i apartamenty, i domki. Docelowo u nas będzie jeszcze pole karawaningowe albo pole kempingowe, zwał jak zwał. Więc tych apartamentów, moi drodzy, będzie dwanaście. dwanaście apartamentów po dwadzieścia osiem i pół metra oraz cztery apartamenty na samej górze tych, tych dwóch budynków z większym przeszkleniem i z widokiem chyba lepszym na las, niebo, może jezioro nawet będzie widać. I dwa, i cztery apartamenty czterdziestometrowe, czyli łącznie będzie dwanaście, cztery, szesnaście apartamentów. I tak jak Wam teraz powiedziałem, te apartamenty, jeśli ktoś będzie zainteresowany, można nabyć za pięć tysięcy, tam z hakiem, pięć tysięcy sto. A jakbyście chcieli potem, e, nawet mogę Wam zagwarantować, jak kupicie teraz za pięć tysięcy sto, to ja Wam gwarantuję, że odkupię od Was za siedemset, czyli dwa tysiące na metrze zarobicie, pomnożymy to przez dwadzieścia osiem i pół. Gwarantuję Wam to, że zarobicie na tym pięćdziesiąt parę tysięcy, inwestując sto pięćdziesiąt, czyli dwadzieścia pięć procent. Mogę Wam to zagwarantować, ale umowa musi być wtedy wiążąca, że jak już się decydujecie, że chcecie sprzedawać, żebym ja od Was odkupił ten apartament, to ja od Was odkupię. A żeby nie było tak, że po prostu e, wybudujemy te apartamenty, słuchajcie, będziecie widzieli, że, te, że ten metr kwadratowy tego apartamentu kosztuje nie siedem, ale dziesięć. Ja wyceniałem, słuchajcie, w ogóle na dwanaście czternaście tysięcy, więc e, tak na marginesie. Więc proponuję Wam nawet, wiecie, umowę, na mocy której będziecie mieli pewność, że zarobicie te pieniądze. Albo, jeśli nie chcecie, zaryzykujcie te sto pięćdziesiąt tysięcy i zaróbcie może drugie sto pięćdziesiąt tysięcy, może sto tysięcy. Ja myślę, że sto tysięcy każdy z nas na pewno zarobi. Ja też, bo ja też tam będę miał, słuchajcie, apartament. Na zakończenie Wam powiem. Powoli będę się zbierał.
W następnym odcinku w końcu chyba odpowiem na pytania dotyczące self-storage i działek leśnych. Teraz słuchajcie, jeszcze yy, przygotowuję się, bo już jak wiecie, na Miłoszewo, Potęgowo i Mazury zrobiłem kroki, które umożliwiają mi podłączenie prądu, może postawienie domku i tym podobne. A została mi ostatnia działka w górach, na samym szczycie z widokiem na Tatry Słowackie i tam już, wiedząc jak się odbywają pewne, mm, pewne rzeczy w urzędach, jak należy rozmawiać, co zrobić, słuchajcie, to w następnym odcinku może powiem Wam, jak będę to robił na Zalesiu, bo tam zamierzam złożyć wniosek na budynek gospodarczy i potem ten budynek na samej szczycie góry postawić z pięknym widokiem na Tatry Słowackie, na jezioro Czorsztyńskie i przyłączyć do tego prąd. Woda oczywiście, studnia głębinowa do trzydziestu metrów. Mam nadzieję, że będzie to możliwe. Jeśli nie, to taki off-grid zrobię, czyli to, co spadnie z nieba, będę filtrował i będę mógł z tego potem, z tej wody korzystać, tak? To też jest ciekawy temat off-grid, także jakbyście chcieli też może łapkę w górę, to może zrobimy taki odcinek, bo znam osoby, które tak funkcjonują w jakiś sposób. Między innymi mój brat w Grecji. E, oprócz tego, że pozyskuje energię, pozyskuje wodę i tam jeszcze inne historie, ale o tym Wam opowiem w kolejnym odcinku. Tymczasem kończę. Dzięki, że jesteście, dzięki za subskrypcję i do następnego razu. Hej! Słuchajcie, zmierzam do takiego sklepu, który się nazywa Castorama. Jest kolejny dzień, jadę kupić farby do tego wnętrza, aby pomalować. A później wam pokażę, jakie kolory wybrałem. Mam nadzieję, że będą fajne, będą się podobały głównie mojej żonie. Idę. Moi drodzy, kolejny dzień, tak naprawdę. Jest godzina czternasta trzydzieści, prawie piętnasta. Ja dzisiaj malowałem stopnie, sufit zaraz Wam pokażę. To jeszcze sobie dzisiaj postanowiłem, że sobie zrobię jeszcze półkę, słuchajcie, na książki, czyli nad biurkiem będzie wisiała właśnie ta półka, na której będą stały książki. Słuchajcie, to jest ostatnie dzisiaj zadanie, które mam wykonać, ale też chciałem Wam dzisiaj powiedzieć coś innego, moi drodzy, że pokażę Wam za chwilę, co się stało półtora roku temu, kiedy ja się zainteresowałem tą działką, kiedy to było moje marzenie. W tej chwili jestem współwłaścicielem tej działki, buduję sobie tam dom i zapraszam Was do współpracy. I niektórzy z Was mogą sobie pomyśleć, udało się chłopakowi. Nie wszystkim się udaje. Okej, ja jestem zdania, że udaje się tym, którzy mają dobre nastawienie, którzy są zdeterminowani, którzy są konsekwentni w tym, co robią i, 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 i odważni, słuchajcie. I odważni przede wszystkim, bo odwaga pcha nas do rzeczy, które są niemożliwe i one wtedy stają się możliwe, tak? Więc moi drodzy, zrobię teraz tą półkę i chciałbym Was Chciałbym Was poprosić, abyście się też podzielili z innymi, słuchajcie, jak wyglądają tak naprawdę u Was, jak wyglądają u Was takie projekty. Bo zobaczcie, jeśli byśmy się na chwilę zastanowili i niektórzy z Was na przykład by pomyśleli, że czegoś w życiu nie zrobiłem albo nie zrobiłam. I teraz ja sobie myślę, że w perspektywie czasu, poprzez moją historię, do której, której doświadczyłem tak naprawdę, którą przeżyłem, przez te życie, które przeżyłem, przez te czterdzieści lat tak naprawdę, dochodzę do wniosku, że nie warto marnować czasu, że nie warto się długo zastanawiać, że trzeba chwytać, że trzeba czerpać, że trzeba brać z życia. I tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o taką moją maksymę. Mogę Wam też pokazać taką swoją sentencję, którą sobie czytam. O, śmieszne to jest, albo może nie śmieszne, fajne, że moje córki nawet e, też mówią: tato, tato, kiedy przeczytasz tą sentencję? I tam jest zawarta mm, taka myśl moja, która budzi mnie, daje mi siły i pokazuje kierunek, do którego dążę. I muszę Wam powiedzieć, że to się spełnia i sprawdza. I niektórzy myślą sobie tak naprawdę, że, że to tylko takie pieprzenie jest, prawda? Że to jest tylko takie pieprzenie coachów, mentorów i tak dalej. A ja uważam, moi drodzy, że to nie jest pieprzenie, bo jeśli duża, albo wszyscy nawet, celebryci, aktorzy, ludzie sukcesu sportowego albo innego jeszcze, mówią o tym, żeby marzyć, żeby wstawać, żeby iść, no to coś jest na rzeczy tak naprawdę. Więc ja, słuchajcie, moi drodzy, uważam, że trzeba i należy robić takie, takie rzeczy. Trzeba odważnie stąpać po, po, po ziemi. Trzeba starać się robić więcej niż inni. Trzeba, moi drodzy, przepraszam na chwilę, czterdzieści jeden na pół, czterdzieści jeden na pół tutaj. Trzeba to wszystko robić. Dlaczego? Bo warto i szkoda nam naszego życia. Mi przede wszystkim szkoda życia, aby tego nie robić. Więc pokażę Wam jeszcze, słuchajcie, zaraz sobie to dokręcę. Pokażę Wam jeszcze schody, które zrobiłem. Może obrócę. Więc moi drodzy, pomalowałem sobie stopnie. Żona wybrała kolor orzech włoski. Sufit też już jest pomalowany. Nie wiem jeszcze, co będę robił, słuchajcie, ze ścianą. Prawda? Myślę sobie, że będę tą ścianę malował, tylko nie wiem jeszcze na jaki kolor. Więc wracając, słuchajcie, do jeszcze do, do całej puenty tego odcinka tak naprawdę i do myśli, którą chciałbym Wam przekazać, to jest to, żeby się obudzić z tego snu. To jest to, aby zacząć iść za swoją intuicją, za-, zacząć iść za swoimi marzeniami, za swoim celem. Ja muszę Wam powiedzieć, że ja wcześniej tak nie żyłem i to nie było łatwe tak naprawdę, ale, ale jest możliwe, było możliwe, jest możliwe. Więc zachęcam Was do tego, abyście robili to, co w życiu chcecie robić. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do usłyszenia. Słuchajcie, tutaj dobrze widać ten ocypel po drugiej stronie, a ja się kieruję w tamtą stronę właśnie teraz. Ale tu jest ta plaża, o, i tu jest zejście, Wam pokażę teraz.
Idę. Za mną znajduje się zejście do jeziorka. Z tej działki, o której myślę, którą przyjechałem tutaj obejrzeć. Działka ma trzy i pół hektara z linią brzegową. Jest bardziej w tym krótszym boku, tak jakby przy jeziorze, a ona tak jakby wydłużona tam, tam w teren, czyli wyobraźcie sobie, że tutaj ma mało przy tym jeziorze, ale ona tak ciągnie się tam wzdłuż, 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 jak widać jest w lesie. Idę zobaczyć, jak to wygląda w środku. Boisko, siatkę, wszystko. Masakra. Zobaczcie, jesteśmy właśnie, jestem na brzegu, e, na brzegu jeziora, czyli przy działce, która ma dostęp do, te, do, do, w tym miejscu właśnie. Więc tak to wygląda, patrzcie. Tam jest jedno jezioro chyba czarne, a tam potęgowskie. Widać kawałek dalej. I ta działka ciągnie się tam centralnie wzdłuż do góry. Tak jak te linie idą po prawej stronie. W moim mniemaniu, ja tam pójdę teraz to wszystko oglądać. Więc tak to wygląda. Obracam. Fajna działka. Generalnie to jest taka mała, takie małe miejsce, zobaczcie. Jakby nie plaża, ale takie zejście. Tam z tyłu za mną jest plaża, którą widzieliście przed chwilką, i gastronomia. Tu jest jakiś stary obiekt budowlany. Przypuszczam, że on przypuszczam, że on jest do rozbiórki, ale zobaczcie, fundamenty, na których stoi, na pewno są do zwrotu tak naprawdę, do zwrotu, czyli na nich, na tych fundamentach można byłoby coś zrobić. I zobaczcie, przy samej wodzie. Przy samej wodzie. Kurczaki pieczonki. Dobra, idę oglądać. Idę teraz w ten las tam przed nami. Zobaczyć, jak to wygląda. Idę. Teraz idę. Widzę pierwsze jakieś szopy. Co? Patrzcie. Jakiś domek tutaj chyba był kiedyś, co? Idę dalej szukać. Ech, no i mam takie domki tutaj. Na tej działce. Jest ich kilka. Ja idę zobaczyć dalej. Tu widzę jakiś słup energetyczny czy coś. I ciekawe, czy da się coś zrobić z tych, z tych domków. Nie wiem. W mojej ocenie tak praktycznie od razu do, do rozbiórki, ale na fundamentach można stawiać pewnie inne, prawda? Cały czas do pod górkę, a tam już widzę obiekty. Wiecie, po tym, po tych schodkach na tym domku. Halo, jest tam ktoś? Halo? A te szyby powbijane.
A tam tam lokal jest ten. No to jest ta działka, którą będziemy prawdopodobnie kupować z budynkami. Jest tutaj budynek tak jakby kilkupokojowy czy kilkuapartamentowy. Niewielki. Ale teren jest taki dosyć ciekawy, słuchajcie. Wszędzie las, karczować trzeba teren. Co tam jeszcze mamy, zobaczymy. Cholera. No tu widocznie jakaś droga była, zobaczcie. Mówimy o tych domkach z tyłu. O tych domkach z przodu. Tam jeszcze jest jeden budynek. Idę jeszcze się przejść, to wam pokażę. Działkę już obejrzałem, teraz kierunek Wejherowo, Starosta Wejherowski, ulica trzeciego Maja.